Przygotujemy dziś pyszne i szybkie muffinki bananowe. W jednej misce przygotujemy suche składniki, w drugiej mokre. Mam tu już mąkę i dodaję resztę składników. Są tu posiekane orzeszki ziemne, cukier, cukier waniliowy, cynamon, proszek do pieczenia, soda i mąka. Dokładne ilości macie w opisie. Natomiast w drugiej misce najpierw rozgnieciemy dwa mocno dojrzałe banany. Do tego jajko, masło orzechowe, olej i mleko. Mieszamy składniki w jednej, jak i w drugiej misce. I łączymy. Możecie użyć miksera, możecie użyć czepaczki, możecie też robić w robocie tego typu lub w blenderze. Jak robię w robocie, wrzucam wszystkie składniki, miksuję na gładką masę, a na końcu daję posiekane orzeszki. Ja dziś piekę bez papilotek, bo z tych silikonowych foremek muffinki i tak bardzo ładnie wychodzą. Gotowe. Piekę w stu dziewięćdziesięciu stopniach około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Piekły się dwadzieścia pięć minut do lekkiego zarumienienia. Smacznego!